Siemano, w dzisiejszym odcinku będzie pack opening oraz odbiory nagród za FUT Champions. Zobaczymy też, jakie S B C wyszło o dziewiętnastej i mam nadzieję, że trafimy nową kartę specjalną. Nie będę przedłużał, zapraszam do oglądania. Dobra, mamy dwa piki za FUT Champions. Hochland może wyleci, raczej wątpię. Pięknie, jak zwykle. Trossard, bez zastanowienia. Drugi czerwony. Smalling trzeci raz, ale bierzemy De Marcosa, bo Hiszpania i tyle. Także szczęście jak zwykle nie po mojej stronie. Lecimy teraz z paczkami. Najpierw zajmijmy się wymiennymi paczkami, czyli za FUT Champions najprawdopodobniej. Mamy ich pięć, więc zaczynajmy. Partey? Tak. Może być. Do przepalenia elegancko. I Hernandez, proszę bardzo. Drogiś ty? Już nie. Dobrze, przejdźmy do kolejnej paczuni. Złota paczka rzadkich kart. Może tutaj coś nam da, może nie da. Pewnie nie da. Przecież on jest do zrobienia. Nie mogli dać już tego knockout stage. A. Słaba paczka. Lecimy dalej, ale jest Pep Guardiola, który powinien coś kosztować. dwa tysiące. Jak za menadżera to spoko. Złota paczka rzadkich kart kolejny raz. A mój kot dostał szaleju się najadł. Co to jest? Co to jest? D H A? Niech będzie D H A. Co jeszcze jest w paczce oprócz D H I? Nic specjalnego. osiemnaście tysięcy do D H. Może być, może być. O, i paczka kontraktów. Super, o tym marzyłem. Paczka rzadkich zawodników. Cyk. Na razie jeden walkout. Czyżby drugi był? Kimmich. Decent, decent. Spoko traf. O Jezus, jaka cieszynka. Ale ja chcę specjalne, ja chcę specjalne. Kimmich i Trippier, Spinazzola. Coś tam weszło. W porządku.
Chociaż po pikach oddaję coś, bo te piki to dramat przecież. I ostatnia wymienna paczka, duża paczka za, za rzadkich zawodników, dwadzieścia cztery sztuki. Zobaczmy. Teraz bez walkoutu chyba. Royce osiem pięć może być. Gdzie są te specjalne, ja się pytam. Davis. Mamy Davisa. Elegancko. pięćdziesiąt koła. Elegancka paczka. Royce ile? Ale mamy Davisa, więc to cieszy. Zobaczmy, co jest w duplikatach. Navas. Dobrze, przechodzimy do paczek niewymiennych. Zacznijmy od najsłabszej, siedemdziesiąt pięć plus. Taremi. Przynajmniej nie siedemdziesiąt pięć. Wezmę. Dobrze, i lecimy po kolei, bez żadnych tam wybierań. Cyk. Chilwell. To jest B C Anglik. W porządku. I nic więcej specjalnego. Następna. Mała Prime. Co tam będzie? Bramkarz. Leno. Cici. Uspokój się. Raspadori i to nic specjalnego. Dobrze, teraz osiemdziesiąt jeden plus gwarantowane. Oby nie osiemdziesiąt jeden. Zobaczmy. Berchiche. Berchiche i Zakaria. Zakaria ile jest warty? W porządku. Niesprzedawalny, ale cena satysfakcjonuje. Dobrze, zostały nam cztery paczki. To otwórzmy najpierw tą z dwoma złotymi rzadkimi. Michael. Niech będzie. I Trejo.
Dobrze, osiemdziesiąt cztery plus zostawimy sobie na koniec. Otworzymy teraz jedną z osiemdziesięciu trzech plus. Dajcie jakąś specjalną. Walkout był. Trafy ok, ale ja chcę specjalną kartę zobaczyć. Bauman. Tego bałwana to już nie wiem, który raz trafiam. Dużo duplikatów. Kolejna mega paczka tym razem. Zobaczmy. O, jest inform. Jest inform. Czwarty raz Smalling. Czwarty raz widzę Smallinga na oczy. Vlahović na pocieszenie. Palhinha. Szkoda, że już nie ma informa. Co to za syf? Czemu no, dostaję ciągle tego zasranego Smallinga? Dobrze, i osiemdziesiąt cztery plus. dwadzieścia cztery złotych rzadkich jako ostatnia paczka najprawdopodobniej. Let's go. Nie będzie karty specjalnej. Robertson. Może być. Wezmę. Robertson i co w środku? Immobile, Martinez, Jorginho, Dzeko. Może być, może być. To mi się podoba. Diogo Jota, Vlahović. Diogo Jota jest niewymienny. Vlahović też jest niewymienny i tu mamy delikatny problem. Więc to by było na tyle. Ocencie w komentarzach, jak tam wam się podobały trafy. Niestety plik z rozgrywki został uszkodzony i nie mogę nic z nim zrobić, więc w dzisiejszym odcinku były same paczki, nagrody. Mam nadzieję, że się podobało. Niedługo rusza też kariera odbudowy jakiegoś klubu. Możecie w komentarzu dać swoje propozycje, kogo byście tam widzieli, a na pewno się tam znajdzie w tych odcinkach. Zapraszam na streamy, które są codziennie. Wszystkie linki macie w opisie na dole. Jeśli się podobało, zostaw subskrypcję i lajka, będę Ci mega wdzięczny. I widzimy się w następnym odcinku. Na razie.